Witam Was w mojej pracowni M K. W tym filmiku przeniesiemy się w krainę baśni, w krainę bajki, kolorów, magii. Zapraszam Was serdecznie na nową kolekcję papierów cyfrowych marki Ni mniej, Ni więcej Digital Papers. Link do tej bajkowej kolekcji znajdziecie w opisie tego filmiku. Zaczniemy od papierów. Jest tutaj dwanaście papierów. Ja wydrukowałam w formacie czternaście na czternaście centymetrów. Oczywiście to są cyfrowe papiery, więc drukujecie sobie w takim formacie, jaki potrzebujecie do Waszego projektu. I tak jak obiecałam, będzie tutaj bajka, będą kolory. Zaraz zobaczycie krainę, do której się przeniesiemy. Na razie taki wstęp, gdzie macie tutaj z kwiatkami, o, takie bazowe, bazowe tło. Proszę bardzo, poznajcie naszych bohaterów. Zobaczcie ten domek. Aż chce się w nim zamieszkać, a chce się poznać mieszkańca tego domku. On jest po prostu przepiękny, malowniczy, barwny. Te kolory są takie delikatne, nie są jakieś takie rażące. Po prostu wszystko jest pięknie, w pięknych kolorach. I tutaj jeszcze macie papier taki lekko zielony, delikatny, w gwiazdki, złote gwiazdki. I do, te, do tej kolekcji są również stemple. Jest ich dwanaście sztuk. Jeszcze Wam na koniec pokażę, jak Wam zaprezentuję te stemple. Wydrukowałam sobie w dwóch ustawieniach w drukarce. Jaka jest różnica w zależności od tego, jak sobie ustawicie parametry przy wydruku.
Te domki są świetne. Z grzyba. No w tym domku się zakochałam. Klimatyczna sowa. I teraz Wam pokażę tą różnicę. Przygotowałam sobie kilka stempli. Zaraz Wam to z bliska pokażę. Chociaż może już z daleka. Zaraz je tutaj też odszukam. Te same, żebyście widzieli różnicę. Ok, tu mamy ten domek. I wtedy możecie sobie wybrać, jak chcecie je drukować sobie. Ja zaraz Wam powiem, które mi bardziej odpowiadają. Jestem ciekawa, które Wam, e, Wam bardziej kolorystyka e, odpowiada. Ok, najmniejszą chyba różnicę widać tutaj. Chociaż bardziej tutaj e, żółć, a to jest bardziej ona stonowana. Zobaczymy jeszcze bliżej. O. Ja drukuję na papierze Color Copy Mondi, firmy Mondi i y, ustawienie przy tym jest y, inny papier fotograficzny, jakość y, wysoka, a tutaj jest zwykły papier, jakość y, wysoka. I najbardziej chyba widać to na tym. O, tutaj. Tutaj jest inny papier fotograficzny, jakość wysoka, a tutaj jest mm, zwykły papier też jakości e, wysokiej. I chyba wydaje mi się, że tutaj najbardziej widać tą różnicę, że tutaj jest bardziej żółte. Mi bardziej odpowiada ta wersja, bardziej taka stonowana. Tutaj mamy jeszcze Um, elf, elfa. Gdzie też tutaj jest zwykły papier, tutaj jest ustawiony inny papier fotograficzny i w tym wypadku skłaniałabym się do tej wersji um, zwykły papier, jakość wysoka. Jest ona bardziej taka świetlista, jaśniejsza, tutaj bardziej stonowana i zazwyczaj wybieram stonowane wersje, ale tu ta dziewczynka mi się bardziej właśnie podoba w tej wersji. I jeszcze tutaj dosyć wyraźnie widać tą różnicę. Tutaj szczerze mówiąc nie wiem, którą bym wybrała, bo obie wersje bardzo mi się podobają. Tu jest inny papier fotograficzny, a tutaj jest zwykły papier. I zazwyczaj przy ustawieniu zwykły papier w jakości wysokiej wychodzi takie bardziej, hmm, jak jest żółty kolor, pomarańczowy, to on jest bardziej taki u, u, widoczny. Dlatego zazwyczaj wybieram tą wersję inny papier fotograficzny. Link do tej kolekcji tradycyjnej macie w opisie tego filmiku. Naprawdę jest, jest to tworzec takich papierów. Także zapraszam Was serdecznie do zajrzenia do tej kolekcji. Łapki w górę, komentujcie, jakie ustawienia Wy preferujecie, czy widzicie tą różnicę tutaj, którą Wam pokazałam. I do następnego razu. Pa!